Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Revolution na 100%. Teraz była cutscenka, a teraz lecimy dalej. Kolejny poziom. Jakimś balonem. A, bo w poprzednim odcinku balonem przecież lecieliśmy w sumie, wspomniałem. Tutaj mamy poziom. O, i od razu pierwsza klatka. Fajnie. O i tutaj zajebisty remix Woods of Light słyszę, więc puszczę głośniej. Bo tam coś... Dobra, udało się przeżyć. Ale to myślałem, że coś jest. To tak się zaczęło zapadać. A tam była jeszcze jakaś klatka. Co jest? Coś stało, właśnie to jest. A da, potem... Dobra, to mamy wskoczyć się wspinać na tym. Że Monkey Buzz jak w Crashu przecież. Jak wcześniej było w tej grze już. Tutaj mamy ogólnie, no potem chodzimy szybko i skaczemy na to, żeby tak się na tym powspinać, to też spada. Nie zauważyłem tego, tych krat, że możemy się na nich tak wspinać. Coś. Wylum. Tutaj w sumie ważne w tym poziomie jest to, żeby unikać tych bomb, jak widzę. Teraz, żeby po prostu być szybkim, że po prostu unikać spadnięcia z tych poruszających się nawet platform, tych desek, czy spadających, jak widać. Nie wiem, czemu to tłumaczę, jeżeli i tak to widać. O, to jest zajebisty fragment muzyki. Taki głośniejszy, bardzo fajny i pasujący w taki jakby zwariowany poziom, bo to jest dla mnie taki trochę zwariowany poziom, muszę przyznać, że nie wiem czemu. Ale czuję, jakby był taki zwariowany w pozytywnym stylu, że w pozytywnym słowie, czy coś. Że pozytywne uczucia mi przynosi. Tutaj kolejna klatka. Zajo w pytę.
W ogóle to tymi rakietami też tutaj strzelają. Co jest tymi, na których Rayman może jak na koniu. Że ihaha, wio koniku, wio. Na przykład jak było w czwartym poziomie. O, właśnie o to rakiety mi chodzi. Jak ona wybucha teraz? Coś stało. No ten lum, dobra, już kiedy indziej przecież tutaj jeszcze wrócę. Switcha szybko. Klatka. No w końcu. Trochę mi to zajęło z tą klatką. No dobra, już połowa poziomu, bo 3 z 6 Electronsów są. Nie Electrons, tylko Familiars. Zdobyte. Więc co dalej nam ten poziom przyniesie? Zobaczymy. Tak, zapisujemy grę. To tu widzę, że kontynuacja tego, co było wcześniej, czyli znowu takie szybkie uciekanie przed kulami. I w sumie to nie wiem czemu, ale mi się to teraz, bo właśnie tak teraz kamerka się poruszała. Właśnie, że teraz tak mamy jakby nie poruszyła się teraz, że przez chwilę czułem się, jakbym grał tak szczerze w jakiegoś runnera na telefon. Nie wiem czemu. Może, nie wiem w sumie. Ale tak się poczułem teraz na parę sekund, że poczułem się, jakbym grał runnera na telefon. W sumie to ciekawe by w sumie było kiedyś zobaczyć taką grę z Raymanem na telefon, że taki runner, że endless runner, że endless runner typu Golden Run czy Sonic Dash, ale z postaciami z Raymana. Bym to z chęcią w sumie nawet kiedyś zobaczył, nawet jeżeli to byłoby płatne. Jednak zawsze jakaś, nieważne jaka gra z Raymanem, ważne, że jakaś gra z Raymanem wychodzi. Ale jednak najfajniej byłoby kiedyś jednak dostać czwartą część. Ale ja już, jak kiedyś wyjdzie jakiś nawet gra na telefon z Raymanem, to będę wtedy miał takie, dobra, jeszcze Ubisoft na szczęście, kurde! Pamięta o Raymanie jeszcze na szczęście. Wtedy będę miał takie, że jeszcze pamięta, bo jednak coś wydało. A tak to w sumie prawie nic. Tutaj, bo po te bomby tutaj spadają jakieś. To trzeba niszczyć? Nie, one tak wybuchają, trzeba po prostu, muszę ich omijać, mi się wydaje tylko. A nie, mogę je zniszczyć. Znaczy mogę je niszczyć tak w locie. Znaczy wiem, że tak mogę, ale że tak po prostu, że je w nie wyceluję.
No, wracamy do platformówki. Czyli takiego trochę, ale z takim, że platformówka na szybko, że takie szybko, szybko, szybko platformówka, ale że jeżeli się teraz nie poruszysz, to zginiesz. O, to już dwie rakiety naraz są, widzę. To jest piasek teraz? Tak, jesteśmy na piasku. Ale czemu? Jaka lokacja? Albo... Ej, to jest jakiś chyba... Ale wielki statek. Chyba to jest statek piratów. Robopiratów to jest chyba... Co nie? Nie, chwila. Za bardzo tutaj nic nie widzę, bo tylko pokład widzę. Czy po prostu przestrzeń zrobioną z desek. Więc nie mogę powiedzieć, że jest to chyba statek robopiratów, ale chyba... Jak to? Nie, to jednak nie jest statek robopiratów. A szkoda, bo no takim z chęcią kiedyś jakiś poziom by się na nim przydał. Może jeszcze jakiś będzie? Albo... One tak za mną biegają, ale jaja. To jeszcze tutaj... One też skaczą, nie wiedziałem o tym. Ta sztuczna inteligencja jest mądrzejsza. <laughs> Właśnie, może w tym uniwersum roboty to nie jest sztuczna inteligencja. Nie wiem. No, po nazwie, czyli robopiraci, no to wygląda, że są przecież sztuczni. Ale w sumie nie wiem. Chociaż wiem, są sztuczni, bo są to roboty. Zagadka rozwiązana. Jeżeli kogoś się zastanawiał, czy te roboty mają jakieś... Pewnie są jak ludzie w tej grze, to to nie. Jeżeli nikt nie rozumie, o co mi teraz chodziło, to ja też nie rozumiem, co ja powiedziałem. Ty mogę się tutaj... Tak, mogę się tutaj dostać, aha. Tutaj co jest? Jak dobra, jakieś wejście, ale najpierw bym zobaczył to, co teraz odkryłem tutaj przez przypadek, czy coś takie, bo to wygląda jak ściana. A tutaj się skoczy i się zobaczy, że jednak to jest jakieś na górę prowadzi to przejście. Więc ciekawe. No i co? To tyle w sumie co tam było. Myślę, że na tym w sumie sobie na teraz zakończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, możecie słuchać i... Logopeda, serio. Ciągle mówię logopeda, a ciągle nie poszedłem. Cholera jasna. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę pod nim. Dziękuję za oglądanie. Czołem.